Siemanko, Hubert z tej strony z Uana. W tym filmiku pokażemy Wam, jak poprawnie zamknąć zawór i jak przystąpić do procesu pompowania swojego supa. Abstrahując od tego, że zawory różnią się wyglądem, one wszystkie działają w ten sam sposób, czyli mają w środku taki swoisty dzyndzel, który zamyka lub otwiera zawór. I ten dzyndzel może znaleźć się w dwóch położeniach, albo w pozycji górnej zamkniętej, albo w pozycji dolnej otwartej. W zasadzie ten skok jest trudno dostrzegalny gołym okiem, ale on jest. To jest pewnie około pół centymetra. Za chwilę Wam to pokażemy na zbliżeniu. I przed procesem pompowania deski zawór należy zamknąć, czyli położyć go w tym położeniu górnym, przekręcić go ruchem kciuka, zamknąć, włożyć pompkę do pompowania supa, którą macie w zestawie, nakręcić ją na zawór, no i rozpocząć proces pompowania swojej deski SUP. Ok, proces pompowania został zakończony. Jak słyszeliście, było słychać syknięcie, to znaczy, że ciśnienie w supie jest prawidłowe. Pokazał nam to też manometr. Zawór był w pozycji zamkniętej, czyli dzyndzel został podniesiony i teraz po wypięciu pompki nie mamy problemu z uciekającym powietrzem, ponieważ jeśli byłby w pozycji otwartej, czyli dolnej, powietrze zaczęłoby nam teraz uciekać. Dotyczy to również gorszej jakości zaworów. Czasem się zdarza, że one po prostu, pomimo tego, że zamknięcie samoczynnie się potrafią otworzyć. Korek należy zamknąć, zabezpieczyć. Można przystąpić do pływania na tak napompowanej desce SUP. Do zobaczenia w kolejnym filmiku na naszym kanale.